Okej, zaczynam moją wycieczkę. Auto jest tu, plecak. Jesteśmy. E, Holmes Crossing. Już od razu na wstępie jakieś obozowisko. Tu. Ja byłem tu kiedyś, ale dawno temu i nic nie pamiętam. Potem dzisiaj chcę pójść trochę dalej niż wtedy. A, a na razie taka droga jak na kłada albo na coś, nie wiem. Fajnie, nie jest jakoś bardzo gorąco, jest ciepło. E, trochę chmury są i wszystkim wieje wiatr. Tak wieje wiatr, że jak tu jechałem, to cały czas mnie pchało w jedną stronę. Na mapie miało być takie niby jeziorko, a jest... Szuwary są. Mhm. Okej. A po drugiej stronie tak trochę ciemno. Ach, idę, idę, idę przez krzaki. A, jest okej. Znalazłem taką taką rzeczkę, nie wiem, jak to nazwać. Teoretycznie jest rzeczka na mapie, ale wygląda bardziej jak takie bajoro jakieś. W każdym razie idę dalej. Okej, ścieżki wszystkie się pokończyły. Trochę nie wiem, gdzie jestem. Idę jakimiś takimi ścieżkami. Yy, o, takimi ścieżkami, co zwierzęta zrobiły, a te ścieżki to idą we wszystkie strony i się kończą nagle. Także o, no, teraz wiem, że idę na, muszę iść na północ, żeby dojść do cywilizacji. O. Przedzieram się przez jakieś bagna. Hmm. A, doszedłem do takie jedno z trzech jeziorek tutaj. Takie bajoro. A, trochę wody nabrać. Oczywiście otoczone jest takim, takim bagnem, co tu wszędzie gdziekolwiek stanę, to jest woda. Więc trzeba jak zwykle do tego dojść. No ale okej. Mam trochę świeżej wody, mogę iść dalej.
Znalazłem jakiś ślad cywilizacji. Peter coś tam. Peter D. David? I don't know. A, musiałem się trochę poprzedzierać przez chaszcze. Bo niby o, jest ścieżka niby tutaj. Tak samo tu. Jest wycinka, ale ta ścieżka to jest taka, o, taki bushwhacking. Jest po szóstej i mówię, dobra, już nie chce mi się dalej iść. I znalazłem jakieś takie miejsce. Jest tu trochę tych drzew powalonych, ale to chyba dlatego, że ostatnio e, tak mocno wiało. Mam nadzieję, że mi nic na łeb nie spadnie. Iść na kolację. Zupka chińska. Jej. Mam coś tam jeszcze, ale chyba tylko zupkę zjem. Nie chce mi się nic więcej. Zanim pójdę do... Skoczę w śpiwór, to jeszcze... Um, a, zwiedzam okolice. Tu jest też takie ex-jezioro. I taka wyspa jest na środku tego ex-jeziora. Mm, fajnie. A tam znowu jest mokradło. A wejdę na tą wyspę. Już jestem w piżamie. Ja jestem zmęczony. Jeszcze tylko sobie film obejrzę i idę spać. Jacyś goście tu przyszli. No, won, won. Mm-hmm, mm-hmm. Takie to się nie spodziewałem. No poszedł won, cholera jasna, no. No i to jest ciągle ten sam dzień, wieczór. Jednak się musiałem ewakuować, bo niedźwiedź był uparty. Nie chciał odpuścić. I ja go tam nawet trochę gazem psiknąłem, a on dalej nie chciał iść. I w końcu sobie poszedł, ale to już było za dużo dla mnie i, i tak bym pewnie dzisiaj nie zasnął, więc, więc <laughs> idę do auta. Całe szczęście, że jest już czerwiec i jest długo jasno, bo to jest dziesiąta już godzina. No i a, nie wiem, chyba nie będę spał w aucie, po prostu wsiądę i pojadę do Edmonton. O północy będę w łóżeczku już. Mission failed!